Cześć! W ramach aplikacji Fincastly cały czas się rozwijamy, dlatego chciałbym Ci teraz pokazać, co ostatnio wprowadziliśmy, bo okazuje się, że nie tylko patrzymy na dane historyczne, czyli pokazujemy Ci przychód, koszt, niezapłacone faktury czy też cash flow, ale teraz mamy możliwość również planowania w przód, tworzenia budżetów, ale także obserwowania, właśnie forecastowania cash flow Twojej firmy. Zatem chciałbym Ci teraz pokazać krótkie demo, jak wygląda moduł budżetowania w ramach aplikacji Fincastly. Od teraz, będąc na zakładce budżety, masz możliwość monitorowania Twoich projektów. Wyróżniamy dwa typy budżetów: projektowe, czyli te, które wpływają na przychód, ale także administracyjne, czyli koszty operacyjne, które ponosi Twoja firma. W ramach każdego z budżetów widzisz podsumowane przychody, koszty, ale także pokazujemy Ci, jak wygląda marżowość danego projektu. Możesz sobie wejść do niego, zobaczyć, jak wyglądają przychody i koszty miesiąc do miesiąca, ale także możesz stworzyć nowy budżet, w ramach którego utworzysz odpowiednie kategorie. Poniżej, żeby jeszcze gradualnie zejść niżej, możesz utworzyć subkategorię. W każdej kategorii oraz subkategorii możesz wyspecyfikować podatek VAT. Dzięki temu będziemy w stanie jeszcze lepiej pokazać Ci cash flow w ramach zakładki Twoja firma, do której może już od razu teraz przejdziemy, bo na niej znajdziesz informacje na temat właśnie rachunku wyników, gdzie podsumujemy wszystkie przychody w Twojej firmie zaplanowane oraz koszty. Pokażemy marżę brutto, a następnie po odjęciu również podatku CIT pokażemy Ci zysk netto w Twojej firmie. Ale co istotne, pokażemy również cash flow razem z uwzględnionymi już podatkami, dzięki czemu będziesz mógł dowiedzieć się, jaki jest przewidywany stan Twojego konta w najbliższych miesiącach. Sami jesteśmy przedsiębiorcami, więc dobrze wiemy, że plany to jedno, a realizacja to drugie. Zatem już niedługo w aplikacji Fincastly umożliwimy również śledzenie realizacji budżetów, a tym samym również udostępnimy Ci dane, które pozwolą Ci jeszcze szybciej adaptować się do sytuacji panującej na rynku. Jeżeli podoba Ci się to, co zobaczyłeś i kierunek, w którym idziemy, to serdecznie zachęcam Cię do programu dla Early Adopterów, w ramach którego masz największy wpływ na to, jak będziemy rozwijali aplikację, ale również dostajesz dostęp do aplikacji na rok w najlepszej cenie, więc jest to bardzo fajny deal dla naszych klientów, którzy zdecydują się jak najszybciej wejść do aplikacji i również z nami ją współtworzyć. Zatem wszystkie informacje masz poniżej i serdecznie Cię zachęcam do skorzystania.